Zielona Góra kolejny raz podjęła walkę z komarami i kleszczami. Chodzi o opryski na terenie całego naszego miasta. W ostatni weekend w godzinach wieczornych i nocnych przeprowadzili je pracownicy Zakładu Gospodarki Komunalnej. W pierwszej kolejności opryskiwane były tereny przedszkolne, place zabaw, pasy zieleni wzdłuż ścieżek rowerowych oraz te w pobliżu akwenów.
Tradycyjna akcja, którą realizujemy już kilka dobrych lat. Ona ma, ta akcja ma na celu zabezpieczyć mieszkańców przed ewentualnymi ukąszeniami i zmniejszamy populację kleszczy. Współpracujemy z Uniwersytetem Zielonogórskim, z biologami, którzy najpierw poprzedzają nasze opryski badaniami miejsc, w których ewentualnie populacja kleszczy jest dosyć duża, i sprawdzają na jesień nasze rezultaty pracy. Okazuje się na przestrzeni tych kilku lat, że kleszczy w Zielonej Górze jest coraz mniej, więc wydaje się, że staramy się chronić mieszkańców przed niebezpiecznymi skutkami groźnych chorób wywoływanych przez kleszcze.
Krzysztof Sikora dodaje, że stosowane przez Z G K środki są bezpieczne zarówno dla ludzi, jak i zwierząt.